W pewnej części lasu żyje pewna niezwykle wyjątkowa rodzina jeleni, a to z uwagi na fakt, że innej rodziny, tak szalonej rodziny jeleni, w tym lesie nie sposób znaleźć. Tych jeleni jest kilka. Na pewno jest właśnie ten samiec, którego tutaj możecie zobaczyć, i ten samiec jeszcze jakby podąża lasem ze swoją mamą, ze swoją rodziną. Dopiero za rok lub 2 lata odejdzie do grupy męskiej, z którą będzie spędzał czas w ciągu roku. Niemniej jednak on jeszcze ze swoją mamą i ze swoim nowym rodzeństwem sobie las przemierza. Widać też ma na głowie już swoje poroże, zresztą nie pierwsze, bo ma już pewne odnogi, a te jelenie, które widać po prawej stronie, to są jelenie, które urodziły się w tym roku, są młode, zresztą to widać po wielkości, nawet po wyrazie tego ich pyszczka, tej głowy, to wszystko widać, że to są młode jelenie, a z lewej strony to właśnie jest ich starszy brat. I to jest ich ulubione miejsce. To jest miejsce, w którym ja te jelenie bardzo często obserwuję na żywo i wiele razy widziałem takie sceny, które po prostu mnie rozbawiły, dlatego też postanowiłem, że w końcu usytuuję tutaj kamerę i pokażę Wam tą niezwykle wyjątkową rodzinę, bo udokumentować, utrwalić takie zachowania jest niezwykle trudno, ale też jest to moim zdaniem bardzo ważne, bo to pokazuje, że zwierzęta tak naprawdę nie różnią się od nas ludzi pod kątem takich zachowań czy codziennego życia, czyli odczuwania radości, smutku, strachu. Tutaj widać po prostu radość. Pojawiło się słońce, jest jeszcze zielona trawa, jest się czego napić, bo troszkę popadało, więc te jelenie po prostu cieszą się chwilą. I tutaj widać, jak one ruszają głową, cały czas gdzieś się przepychają, biegają za sobą. To są właśnie takie charakterystyczne takie detale, które pokazują, że zwierzęta są wybitnie rozluźnione, ale i również chce im się bawić, to też wszystko zależy od charakteru. I zobaczcie, jak te zwierzęta się zachowują. Już chyba lepiej usytuować kamery się nie dało. Wyobraźcie sobie duży las, setki lub tysiące potencjalnych miejsc. Jeszcze, żeby te zwierzęta się zatrzymały i jeszcze się przed całą kamerą bawiły i pokazywały to, co ja widziałem na żywo.
No to jest niezwykle trudne. Tym bardziej cieszę się, że znowu mi się udało, znowu jakby bazując na doświadczeniu, na poznaniu, byłem w stanie udokumentować, udowodnić, że zwierzęta zasługują na szczęście i szacunek z naszej strony, że nie powinniśmy w tym okresie teraz na nie polować, szczególnie na takie młode jelenie, no bo co one w życiu widziały tak naprawdę? One dopiero niedługo będą pierwszy raz w życiu widziały śnieg, ale skupmy się na tym, co się tutaj dzieje, bo jest mama, która jest również szalona i są te młode jelenie, które również szaleją. Ich ciocia jest troszeczkę bardziej spokojna, więc ona je sobie trawę tutaj nieopodal, natomiast jest jeszcze ten samiec, który im jest starszy, tym jest bardziej spokojny, ale kiedy inne jelenie się bawią, no to jemu się to wszystko udziela i również zachowuje się w taki sam sposób. Zresztą pod koniec filmu również postarałem się o to, żeby było to widać i będzie to widać. No to jest niezwykłe, że te jelenie w obrębie swojej rodziny widać, jak się szanują, jak się uwielbiają, jak uwielbiają spędzać ze sobą czas, że to nie jest tylko walka o przetrwanie, żeby coś zjeść, żeby się napić, ale kiedy to zrobią, to jest czas na zabawę, jest czas na spożytkowanie tego czasu, który im pozostał w ciągu dnia i to jest niesamowicie piękne, że każde zwierzę jest inne, tak jak my różnią się charakterem, każde wybiera inne miejsca, każde ma gdzieś swoją rodzinę, grupę i tutaj widać, że ten młody samiec w ten sposób jakby się popisuje, chce pokazać, ile ma siły i zobaczcie nawet, jak bawi się z tym swoim rodzeństwem. Tutaj w ogóle nie chciał mu zrobić niczego złego, tylko po prostu tak szturchnął, żeby pokazać, że o, ja też się chcę pobawić, ja też jestem silny. To jest niesamowite, że te zwierzęta jakby ich zachowanie determinuje zachowanie innych zwierząt, że one obserwują i zachowują się tak samo. U nas ludzi bardzo często jest tak samo, też u dzieci, jak jedno się bawi, to drugie spogląda i czasami powtarza pewne czynności. Tak samo jest ze zwierzętami. To jest niesamowite. Tym bardziej cieszę się, że ja to jestem w stanie pokazać i bardzo Was proszę, jeśli możecie, udostępnijcie ten film rodzinie, znajomym, bądź na Facebooku, Instagramie, gdziekolwiek, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło, że te zwierzęta są niesamowite i że naprawdę warto je szanować, bo one tak jak my chcą żyć, cieszą się z tego życia i są cudowne. Więc jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, subskrybujcie mój kanał. Wkrótce kolejne perełki, bo już jestem na finiszu montowania filmów.